Szczęść Boże, jestem Marek Woś, Królowej Różańca Świętego. Zapraszam Cię do odsłuchania jednego z tysięcy świadectw nowenny pompejańskiej, jakie przesłaliście do naszej redakcji.
Dziś przeczytamy świadectwo Kornelii pod tytułem Uratowana psychika. Wsłuchajmy się w jej list. Wszystko zaczęło się na czwartym roku studiów. Wieczne problemy miłosne, wcześniej problemy z pewnym chłopakiem. Nie dostałam się na medycynę dwa razy mimo ogromnego nakładu pracy. Problemy zdrowotne, kompleksy i tak to wszystko doprowadziło do problemów z psychiką. Powoli narastały moje lęki, problemy ze snem, strach, stany depresyjne. Nie wiedziałam, co mam robić. Mimo wsparcia chłopaka, rodziny, przyjaciół, nie potrafiłam sobie pomóc. trzynastego maja na mszy świętej w mojej głowie pojawiła się myśl: zacznij odmawiać nowennę. Pierwszy tydzień to była ogromna walka, ale wiedziałam, że nie mogę się poddać. Kilka modlitw było przez sen, może nawet się nie liczyły. Nie wiem, jak to się stało, ale nie odpuściłam do ostatniego dnia. I tak powoli wszystko zaczęło się wyciszać, a ja wypracowałam sobie różne techniki, aby radzić sobie z natłokami myśli. Zaakceptowałam swój problem i od tego czasu jest o wiele lepiej. Ta modlitwa ma ogromną moc. Nie potrafię wyrazić tego, jak bardzo byłam szczęśliwa, kiedy ją zmawiałam. Potem w moim życiu zaczęły dziać się niesamowite rzeczy. Dziękuję, Maryjo, za to, że jesteś i mogę do Ciebie się zwrócić w tej modlitwie. Teraz zaczynam kolejną nowennę pompejańską. Dziękuję, Kornelio, za to świadectwo. Ono w zasadzie opisuje głównie te problemy, które miałaś, a potem tak kończy enigmatycznie, że w życiu zaczęły dziać się niesamowite rzeczy. Jesteśmy ciekawi, jakie doświadczenia, jakie łaski dało Ci niebo i wiemy z tego Twojego świadectwa, że są to rzeczy same dobre, które zachęcają Cię do kolejnych nowen pompejańskich. A może i Ty doświadczasz, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, jakichś takich łask od Matki Bożej Pompejańskiej? Napisz koniecznie do nas świadectwo i przyślij je na adres świadectwa małpa królowa kropka p l. Może i ono zostanie odczytane, może i ono się ukaże w czasopiśmie Królowa Różańca Świętego. Dziękuję za uwagę. Marek Woś, Królowa Różańca Świętego.